Chciałem na początku pana zapytać o reżim pisarski. Jeszcze lata temu przeczytałem gdzieś, że pan ma taką praktykę typową dla etatowej trochę pracy, że po ogarnięciu tych obowiązków, powiedzmy, domowych, siada pan do biurka, do komputera, czas start i pisze pan. I to zupełnie zadaje kłam takiemu wyobrażeniu powszechnemu o pisarzu, który czeka na wenę. Siedzi, mija godzina, dwie, bywa, że mijają 2 dni i nagle jest eureka.
Nie, no.
A pan po prostu siada rano, swoje trzeba odsiedzieć.
Czy powiem tak, tak sobie na wenę mógł czekać Mickiewicz, który był bogaty z domu. Mógł sobie czekać Słowacki, który żył z tego, że robił wałki na francuskiej giełdzie, natomiast no, ja jestem na dorobku cały czas, także tutaj nie ma czekania na wenę, bo by mnie bank zlicytował.
Mhm. Mówi pan, że jest pan na dorobku, to ten dorobek jest już tak obfity, że już myślę, że jest pan daleko.
Znaczy no zasadniczo chcę się dorobić jeszcze jakiejś willi.
Tak, czytałem. I czytałem też, willa była, co jeszcze tam było?
Tak, jachtów w sumie nie muszę.
Wśród tych.
To można wyczarterować, tak.
Czarterować można, tak? Mhm. Jeszcze trzecia była rzecz, nie pamiętam, ale willa, jacht i jeszcze coś.
Coś tam było, ale kominek w willi. A to już w Krakowie i tak nie wolno palić węglem drewnem.
Nie, nie, nie. Mhm.
Żonę mam, dzieci mam, psa mam, psa nie mam.
Drzewo jeszcze zostało do posadzenia.
Drzewo. No to już tam u wujka na...
Będzie willa, będzie i drzewo.
Nie, jak byłem mały, to u wujka obsadziliśmy sosenkami całą działkę. To już mogę sobie zaliczyć.
I to sobie pan wlicza, tak?
Tak, tak.
No
Z 200 ich tam posadziliśmy, więc nie ma... To już jest zaklepane.
dobrze, ale jak wygląda pański dzień?
Znaczy
Pominąwszy ten obrządek, że tak powiem, poranny.
wstaję przeważnie tak 6:45, żeby faktycznie ogarnąć wszystko. No teraz mój syn chodzi niestety na drugą zmianę, więc poranki mam mocno rozwalone przez to.
Wraca o 19 ze szkoły?
No nie, nie aż tak, ale o 17:05 się zdarza. W każdym razie, jak już pozbędę się z domu dzieci, no to staram się siadać do tej roboty.
Mhm.
Siadam sobie na fotelu po dziadku, kładę na kolana kawałek sklejki, na to stawiam laptopa. No i stukam. Stukam, stukam.
A bywa, że nie ma stukania, bo tutaj pusto?
Nie. Jak nawet w głowie pusto, to zawsze coś, co nastukam, jest do poprawienia, do przeredagowania, do uzupełnienia, do poprawienia literówek.
Mhm.
Ja jestem dysgrafikiem, mam tam różne dysfunkcje, nie bardzo trafiam w klawisze stukając. Więc w tekście, który napiszę, jest multum literówek.
Mhm.
No i jak nie mam, powiedzmy sobie, nie, no wydawca już musi dostać wyczyszczone.
Wyzwanie dla wydawcy?
To nie ma bata.
Mhm. Mhm.
Więc jak już mam tekst W jakimś tam stopniu gotowy i się zatnę, no to poprawiam te literówki, czytam jeszcze raz, uzupełniam sceny. Ja stosuję taką metodę trochę nietypową. Ja nie piszę książki od pierwszej strony do ostatniej, jak większość pisarzy, tylko tak trochę na Frankensteina.
Mhm. Mhm.
Zatnę się na jakiejś scenie, ale wiem, co było potem. Piszę, co było potem.
Mhm.
Wiem, co było na końcu, piszę piękne, patetyczne, wzniosłe zakończenie. Jeśli w trakcie roboty okazuje się, że zakończenie przestało pasować, to je wycinam i będzie do innego tekstu.
Mhm.
Staram się tak, żeby się nic nie marnowało. Sierść, rogi, kopyta, na wirówkę i do parówek.
Wielki żongler. Bo tak trochę jest też z motywami. Czytałem, że tak na dobrą sprawę pańscy bohaterowie, nawet sobie to wynotowałem, że są narzędziami w służbie wątków, które rodzą się w pańskiej głowie. Tak, pomysły na opowiadania, na wątki i zastanawia się pan, czy to w takim razie będzie dobre lepiej u Wędrowycza, czy może lepiej gdzieś indziej to umieścić.
Przeważnie tak. Znaczy tak, ja sobie notuję wszystkie możliwe pomysły. Jak amerykański urząd patentowy, absolutnie wszystkie z najgłupszymi.
A, przepraszam, a ten rysunek to pański?
No to rysunek, a mój rysunek, tak. No to, no.
A to dla przyjemności pan rysuje, czy to pod kątem jakiejś książki?
Nie, dla przyjemności. Ja czytelnikom, jak daję autografy, jeśli jest czas, to rysuję też koniki. Czytelnik lubi, jak mu się coś narysuje. Więc notuję wszystkie pomysły, wszystkie możliwe. Jak któryś jest gotowy, to biorę i przekreślam.
Mhm.
Czasem z dwóch pomysłów głupich złoży się jeden dobry, czasem z trzech głupich złoży się jeden dobry.
A to cały notes to są pomysły, czy inne rzeczy też tutaj pan notuje?
W zasadzie tylko pomysły. Czasem jakiś dialog mi, prawda, wpadnie do głowy, to notuję.
Mhm. A czemu są wolne przestrzenie pomiędzy poszczególnymi zapiskami?
Żeby oddzielić jakby te miejsca, gdzie rozwijam, od tego miejsca, gdzie notuję pomysły.
Mhm.
Żeby po prostu nie skakać, tylko że wszystkie pomysły były w jednym miejscu.
Okej, a wiele, wiele pomysłów poddają panu czytelnicy?
W zasadzie nie. To jest
Ale nie mają inicjatywy, czy pan z nich nie korzysta?
raczej nie korzystam. Raczej staram się zawsze pisać własne rzeczy. Z rzadka, z czasem z czegoś skorzystam.
Mhm.
Wtedy zaznaczam, że na kanwie pomysłu Marka Farfosa, dajmy na to mojego kuzyna, czy jedno takie opowiadanie mam na kanwie ukraińskiego dowcipu.
Mhm, mhm, mhm.
W Polsce nie jest on znany. Mocno go przerobiłem, ale inspirował mnie, więc zaznaczyłem wyraźnie, że to
Mhm. Że to to.
to.
Mhm. Na ile ten proces pisania książki, jej objętość, moment, w którym ona się ukazuje, to jest efekt no, pańskiej twórczej inicjatywy, a na ile jest to jednak Tak bym powiedział, wytyczne wydawcy, że w Fabryce Słów, która konsekwentnie wydaje pana od samego początku, mówią, że Andrzej, 2 książki rocznie możemy ci wydawać.
Znaczy oni pewnie by i trzy wydali, tylko jeszcze trzeba to napisać.
I objętość załóżmy sobie, że będzie wynosić tyle i tyle, bo też to pan nieraz mówił, że napisanie książki zajmuje panu około 1000 godzin, z czego połowa to sam proces pisania, a druga połowa poprawianie. Tak? No właśnie, i czy to wynika z pewnych wytycznych, które daje wydawca, czy to są...
Znaczy, powiem to tak, podstawowa wytyczna to jest objętość.
Mhm.
W tym momencie mamy standard minimum 500 000 znaków.
No właśnie. Mhm.
Jeśli jest 550 tysięcy, to dobrze, jeśli jest 600 tysięcy, też się nie pogniewają.
Mhm.
Raport z północy był dłuższy. Raport z północy miał 780 tysięcy, jakoś tak.
No jasne. Tak. Mhm.
To w którymś momencie po prostu stwierdziłem, że muszę przerwać, bo jeszcze
Mhm. Ale w tej książce mógł pan bardzo jeszcze popłynąć, prawda?
mogłem jeszcze tam dodać, dopisać różnych rzeczy, ale wydaje mi się, że też byłaby już wtedy trochę przegadana.
Mhm.
Także jest ten, tak, jest ta objętość, 500 000 znaków.
Przesmęcona. Mhm.
Na szczęście programy w tym momencie, edytory tekstu to zliczają automatycznie, więc nie muszę, prawda, liczyć, ile mam stron, jak to kiedyś bywało.
Mhm.
Wydawca sugeruje czasem, że no teraz by się przydało coś nowego, coś innego, a tu, że czytelnicy proszą o Wędrowycza już trzeci rok, a tu, że czytelnicy bardzo proszą.
Czasami czwarty, proszę. No, Carpe Diem po 4 latach pan wydał od poprzedniego, nie?
No miał. Nie.
2016?
Kiedy ja wydałem... Kurczę, nie, na pewno nie.
Gdzieś była przerwa czteroletnia, a raz trzyletnia. Mhm.
Była przerwa, ale to już nie będę robił chyba takich długich przerw. Myślę, że w 2021 będzie kolejny Wędrowycz.
Mhm. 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 Mhm.
Znaczy powiem tak, Wędrowycz to jest w ogóle specyficzna rzecz, bo to są krótkie opowiadania, jest ich już ponad 150.
Mhm. Mhm.
Fabuła zasadnicza jest zawsze ta sama, znaczy Jakub z Semenem się napiją i narozrabiają. A jeśli mają do wykonania jakiś quest, to przeważnie używają prymitywnej siły fizycznej albo jakiegoś cwanego podstępu, więc tutaj nie ma jakichś większych takich, prawda, zagadek fabularnych. Natomiast jest taki problem. Oni już wszędzie byli, z wszystkimi walczyli a tu za każdym razem trzeba jednak
Wszystko. I kosmici byli, wszystko, to prawda.
trzeba te drzwi wyważyć po raz 151 i to z pewnym wdziękiem, żeby czytelnik miał wrażenie wyważania na nowo.
Mhm. A tęskni pan za swoimi bohaterami po takich okresach przerwy?
Trochę tak.
Mhm.
Trochę czasem człowiek ma ochotę wrócić. Także wydawca sugeruje, że no teraz by się przydało ewentualnie to i to.
Mhm.
Jak dostanie co innego, to chwilę pomarudzi, ale jakoś dochodzimy do
Bo z tymi chłopakami się można dogadać.
dogadać, tak. No ja powiem tak, wiedzą, że ode mnie będą te dwie książki rocznie, wiedzą, że to się sprzeda, że czytelnicy będą zadowoleni, że nie zejdę poniżej pewnej jakości wymaganej.
Mhm. No właśnie, jak oglądałem pańskie spotkania autorskie na Pyrkonie na przykład, gdzie sala była duża i pełna. Zastanawiałem się, jaki jest dzisiaj profil pańskiego czytelnika. Ja pamiętam, zacząłem czytać pańskie książki od Weźmij Czarnokórę. I miałem wtedy no, <laughs> dużo mniej lat niż w tej chwili. I tak popatrzyłem po sali, że to nie są wcale ci tacy jak ja, którzy zaczęli od pierwszych Wędrowiczów i dziś mają 40 parę lat. A tam jest mnóstwo młodych ludzi, dwudziestoparoletnich, trzydziestoparoletnich, czterdziestoparoletnich. Czyli z jednej strony pański czytelnik dorasta razem z panem, a z drugiej strony się pojawiają ci młodzi.
I myślę, że już nawet zachodzi też taki mechanizm, że ojcowie radzą swoim dorastającym synom, żeby po to sięgnęli.
Mhm.
Ludzie, którzy w wieku lat 20 czytali moje książki, teraz mają powiedzmy lat o te 15 więcej, mają dzieci, które mają już w liceum i mogą im podsuwać to, co im się podobało wcześniej.
Mhm.
Czy ludzie, którzy czytali na studiach, też już mają dzieci.
Mhm. Mhm.
Także tak to troszeczkę działa, że jakby to, myślę, że to już jest drugie pokolenie w niektórych przypadkach, a w niektórych przypadkach oczywiście ludzie, którzy sięgają z własnej inicjatywy po raz pierwszy, ktoś im poradził, że to jest dobre, że warto przeczytać, że się można pośmiać.
Mhm. Mhm.
No i tak działa. No, ja powiem, to wygląda trochę tak, że Wędrowycz i Wampiry z warszawskiej Pragi to są takie pozycje mocno humorystyczne.
Mhm. Mhm.
Taka.
Dobrze, tylko z wampirami jest trochę inaczej, bo wydaje mi się, że Wędrowycz jest bardziej ponadczasowy niż wampiry, które są mocno osadzone w realiach, które dla dzisiejszych dwudziestoparolatków
Okej.
szczęśliwie znaczą niewiele lub w ogóle.
To może powiem inaczej. Wędrowycz jest może faktycznie taki bardziej uniwersalny. Ja Wędrowiczem szeroko zarzucam sieci.
Mhm. Mhm.
Wędrowycz się sprzedaje najlepiej, no co tu dużo mówić, ten humor jakoś do ludzi trafia. Po czym ci, którzy przeczytają Wędrowycza, sięgają po inne moje rzeczy, które są już bardziej na poważnie. Te im podchodzą albo nie.
Mhm.
Tak patrząc po wyniki sprzedaży, w większości na szczęście podchodzą.
Mhm.
Są też ludzie, którzy się na przykład do Wędrowycza nie przekonali, a którym się podobają inne moje rzeczy. Jeśli chodzi o wampiry, faktycznie one są osadzone mocno w tym realnym socjalizmie, w schyłkowych latach panowania Jaruzelskiego.
Mhm. Mhm.
I ja tam powiem tak, mi się to pisało całkiem fajnie, bo ja sobie przypominałem po prostu ostatnie lata podstawówki, wyprawy na bazar Różyckiego, jak ta, prawda, Praga wyglądała, To wszystko było siermiężne i syfiaste, a jednocześnie powiem, człowiek przekraczał granicę Bazaru Różyckiego i nagle znajdował się jak w jednym wielkim peweksie.
Mhm. Mhm.
Takim bardziej tureckim, ale peweksie. Wisiały kurtki dżinsowe w cenie jednej wypłaty mojego ojca, skórzanych mniej, nie było na to jakby mody.
Mhm, mhm, mhm.
Ubecy chodzili w skórzanych. Ale na przykład można było tam zobaczyć taki obrazek, jak, prawda, tacy naręczacy, co stała kobieta z tak wyciągniętą ręką, a tutaj miała, tak, tu miała komplet złotych pierścionków, tu miała złote bransoletki, a tu jeszcze wisiały łańcuszki.
Złoto czy tombak?
Złoto, złoto, tylko ruskie. To było takie lekko czerwonawe, bo ono było, nie, skradzionych stopów technicznych.
Gorsza próba? Dobra.
W Związku Radzieckim dodawali miedzi do tych stopów złota, które miały iść do celów przemysłowych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście pracownicy to kradli masowo, stąd złoto rosyjskie miało taki trochę inny kolor. Natomiast to była taka tam uczciwa próba 583 czy niższa.
Najwyższa jest 595?
595, nie.
No dobra.
W każdym razie tak. Albo na przykład można było zobaczyć taki obrazek, że siedziała sobie kobieta w kramiku i pracowicie doszywała takie malutkie, haftowane krokodylki do skarpetek, żeby były markowe.
Mhm. A, Lacoste, tak?
Tak.
No, nabijał się pan z tych krzywo przyszytych krokodylków.
Nabijałem się tak. Tak. Ja to widziałem na własne oczy, jak kobieta siedzi, ma tych krokodylków taki stos.
Mhm. Jakby to zobaczyli w centrali Lacoste'a, myślę, że...
<laughs> Byliby, zawału by dostali.
No, a pamięta pan flaki pyzy gorące?
Tak. Były tam takie babiny, które handlowały tym ze słoików.
Mm.
Podobno było to dobre. Ja się nigdy nie odważyłem, no.
Było dobre. Moi rodzice prowadzili sklep sportowy na Ząbkowskiej 2 w Bramie.
No to.
Więc ja na Różycu to posilałem się, zaopatrywałem, ubierałem się, wszystko robiłem.
No miało to targowisko swój kolor i mówię, jak się wchodziło z tego siermiężnego świata właśnie perelowskiego na ten bazar, to było takie mocne przejście, jak wejść do Peweksu.
Mhm. Mhm.
Wiesz, też no, chodziło się do Peweksu popatrzeć chociaż na te dobra.
Mhm.
No to było takie coś innego.
Za nerdowskie marki tam niewiele dało się lub nic nabyć.
Nie? Tak. Chociaż powiem, nerdowska marka też była całkiem twardą walutą w porównaniu ze złotówką.
No ale w Peweksie nic po niej.
W Peweksie nie, no wiadomo.
A kiedy pan był po raz ostatni na tak zwanej starej warszawskiej Pradze?
Znaczy na Bazaru Różyckiego byłem jakieś 2 tygodnie temu.
Nie, nie, nie. No nie, ale jakaś Czynszowa na przykład. Czy,
A nie, no to dość regularnie, bo tam moja mama mieszka przy Namysłowskiej, więc...
no, bo tam też można doznać podobnego wrażenia, przechodząc z jednego kwartału na drugi. Przecież jest tak eklektyczna społecznie i architektonicznie w tej chwili Praga stara.
Mhm.
My często kręcimy prologi, to co kamienica to jest kompletnie inny świat.
No tam się mocno pozmieniało, także to jest...
No okej, wracając do pańskich czytelników, tak.
Do rana by o tym.
Co mnie jeszcze zaskoczyło, to dosyć duży, duży procent kobiet. O jasne, Oko Jelenia na przykład, tak, czy Kuzynki. Myślę, że to jest taka literatura bardzo, że tak powiem, biseksualna.
Znaczy, Oko Jelenia jest dość ciężkie, szczerze mówiąc.
<laughs> Czy obopłciowa.
Choć powiem, miałem kiedyś przypadek taki, że na targach książki przyszła do mnie dziewczynka, taka na oko 11 lat, z drewnianą twierdzą, z trzecim tomem Oka Jelenia. Dzień dobry, wpisze mi pan dedykację.
Mhm, mhm.
Patrzę na to ciele, mówię, dobra, słuchaj, ja ci wpiszę, tylko wiesz co, postaw to na półkę.
Mhm.
Poczekaj, będziesz miała 15-16 lat, wtedy sobie przeczytaj, bo to jest ponure, okrutne, krzywdę sobie robią, nie będzie ci się podobało.
No, no bo tam trochę... Tam...
Proszę pana, ja już czytałam Grę o Tron. Kuźwa.
Mhm.
Gdzie wtedy byli rodzice?
Tak.
Rodzice byli szczęśliwi, że dziecko coś czyta i to grubego, tak.
Tak. Zapytali, co to jest, a to taka saga fantasy. O, świetnie. Mhm. A tam mięsem też pan czasem lubi rzucić.
Także ja to tak delikatnie rzucę.
No ale dla takiej jedenastolatki.
No dla takiej jedenastolatki to były raczej tam sceny gwałtów i tak dalej mogłyby być ciężkie. No ale dobra. Także powiem tak, no czytają mnie owszem kobiety. Nawet kiedyś znalazłem recenzję z mojej książki na forum dla lesbijek, więc aż się zdziwiłem. I to pochlebną recenzję.
Co to znaczy znalazłem? Chodzi pan po takich stronach?
Nie, wpisałem w wyszukiwarkę Pilipiuk recenzja, ostatni miesiąc i się wyświetliło.
Mhm. Aha. Często pan to robi w ogóle, sam pan robi taki research recenzji własnych książek, czy wydawca na przykład panu raporty dostarcza?
No to
Jak to wygląda?
nie, czasem sobie zaglądam, co o mnie piszą.
Mhm.
O, tak, z ciekawości.
Mhm. I lesbijki też piszą.
Lesbijki też pisały to pozytywnie, nie wiem, może uzna mnie za lesbijczyka. Trudno powiedzieć.
Mhm.
Natomiast to jest piękna anegdota z Kiryłem Bułyczowem, że na początku lat 90. wysyłał jakieś kolorowe czasopismo rosyjskie, wysyłał do niego panią na wywiad, jakąś taką kompletnie niekumatą dziunię, która nic jego nie przeczytała, co on oczywiście natychmiast wyczuł i zaczął ją robić w konia.
Mhm.
Twierdził, że wysiadł z latającego talerza, ale nie wie, z której planety przeciął, bo mu wytarli pamięć, zanim go wysłali na ziemię.
Mhm. Mhm.
Widać było, że... A ona to łykała oczywiście jak pelikan. I widać było, że ona kompletnie nie ma pomysłu na pytanie i w końcu go zapytała o orientację seksualną, na co on z wielką powagą stwierdził, że jest lesbijczykiem, co ona też zapisała. No i fani pisarza mieli straszliwy ubaw i wykupili praktycznie cały nakład i... Bo no widać było, jak sobie biedna Dziunia nie radziła, poszło bez skreśleń.
<laughs> No ale to do rana by o tym. Tu na szczęście przepytują mnie fachowcy.
No dobrze. Rzecz, o którą też chciałbym pana zapytać, to jest, nie lubię tego słowa, ale chyba nie ma odpowiednika, research, czyli to badanie, które pan robi. Jak wiele czasu pan na to poświęca? Bo sądząc z pańskich podróży, lektur, przede wszystkim lektur chyba, no to jest chyba gigantyczna praca i tak jak patrzę na te 1000 godzin przeznaczonych na pracę nad tekstem, to te prace przygotowawcze chyba nieporównywalnie więcej trwają.
Znaczy to jest troszkę inaczej. To wygląda tak, że ja dużo różnych dziwnych rzeczy czytam dla przyjemności, a potem się przydaje albo nie przydaje.
Mhm. Mhm.
Większość się nie przydaje, ale jak potrzebuję coś, pogrzebię w głowie, w tym wielkim śmietniku, co tam powrzucałem łopatami różnych informacji, zazwyczaj wygrzebuję coś, co się przyda.
Mhm.
Ewentualnie mam jakieś tam informacje, które wymagają jeszcze uzupełnienia. To wtedy wiem mniej więcej, gdzie szukać. I tak wygląda. No, do Oka Jelenia się przygotowałem tak bardziej systematycznie. To wyglądało tak, że jak studiowałem archeologię, byłem od późnego, byłem na kierunku późne średniowiecze i czasy nowożytne.
No tak, na pewno. Mhm.
Więc jakby tą kulturę, archeologię miejską, wieki XVI, XVII, XVIII, od tej strony kultury materialnej, poziomu życia miałem w miarę rozpoznane.
Mhm. Mhm.
Zresztą mojego promotora leżała w gabinecie taka wielka, ilustrowana księga o sztuce miast hanzeatyckich.
Mhm.
I czekając na zajęcia, ją sobie wielokrotnie przeglądałem. Na przykład się dowiedziałem, czym się różniły kostki do gry średniowieczne od późnośredniowiecznych.
No, czym się różniły?
W tym momencie nie, sposobem umieszczenia oczek.
Materiałem?
My mamy w tym momencie tak, że tak, my mamy kostki, gdzie na przeciwległych ściankach jest liczba 7.
Układem? Mhm.
Jak tą kostkę tak rozłożymy, że się tak rozrysujemy, to to widać. Oni mieli po rozłożeniu i rozrysowaniu inaczej. U nich to szło po kolei i po złożeniu ta kostka na przeciwległych ściankach nie miała sumy 7, tylko różnie.
Mhm.
Taka ciekawostka.
Mhm.
Znajduje człowiek w warstwie kulturowej kostkę od gry, wytrze o spodnie, obejrzy i wie, aha, ta przed Kolumbem, a ta po Kolumbie.
Niesamowite.
Także to są takie, powiem, śmieszne detale, które się czasem mogą przydać. I gdy siadałem do pisania, to znaczy tak, ja pojeździłem po Skandynawii głównie dla przyjemności. Ale jak już tam byłem, no to chodziłem po muzeach, też można powiedzieć, no dla przyjemności.
W sumie taka wyprawa researchowa pod kątem Oka Jelenia to była jedna.
Mhm.
Pojechałem do Wisby na Gotlandię.
Mhm.
Znaczy ja bym wcześniej czy później pojechał do Wisby na Gotlandię, bo mnie to interesowało.
Mhm.
Natomiast tutaj już wiedziałem, że muszę tam pojechać, albowiem mianowicie muszę.
A w ogóle mówi pan po szwedzku?
Nie.
Albo jakimś innym językiem skandynawskim?
Nie, ale moja żona znała szwedzki.
Mhm.
Poza tym powiem tak, no podpisy w muzeach bardzo często są dwujęzyczne po angielsku.
Aha. Mhm.
Poza tym, ujmę to tak, zazwyczaj jak patrzę, to wiem, co widzę, no bo mam...
A tata nie mówił po szwedzku?
Mówił.
No. Właśnie.
Tak, jak jeździłem z ojcem, no to on gadał po szwedzku.
Mhm, mhm.
Natomiast powiem tak, no sporo słów jest takich w miarę międzynarodowych, więc człowiek, prawda, popatrzy w podpis, nawet jak jest podpis w obcym języku, to mniej więcej się zorientuje, o co biega.
Mhm.
No to jest tak. No i cóż, no wiadomo, no Oko Jelenia musiałem przygotować przede wszystkim tak z punktu widzenia zwykłych, prostych ludzi, jak oni żyli, w jakich warunkach.
Mhm.
Powiem tak, się kiedyś podśmiewałem z pana Wolnego i Kacpra Ryksarza. U niego Kacper Ryks idzie po Krakowie i spotyka połowę ważnych ludzi, którzy mieszkali w tym mieście w tej epoce.
Mhm.
<laughs> U mnie to jest tak, że bohaterowie raczej są tam mocniej wdeptani w tą rzeczywistość i w te dolne partie tej rzeczywistości, więc raczej nie spotykają nikogo ważnego.
Mhm.
Zresztą ja powiem tak, że no z mojego punktu widzenia, prawda, mieszkałem w Warszawie, dwa razy widziałem limuzynę Lecha Wałęsy, Lecha Wałęsy osobiście nigdy.
Mhm.
Raz widziałem Aleksandra Kwaśniewskiego, jak mnie prawie jego kolumna rozjechała koło uniwersytetu. Się pruli jakoś tak w ogóle, nie wiem, na wariata. No i mignął mi w otwartym oknie był, ale czy on miał otwarte okno, jak tam, tak, powinna tam być pancerna szyba, ale nie wiem, otworzył sobie i gapił się.
No. Prują bez względu na opcję.
No to popatrzyłem na niego, no miałem ochotę mu pokazać jakiś serdeczny gest powitania, ale za szybko przejechał. Lecha Kaczyńskiego, aha, to nie, to słowiański gest pokoju i pojednania.
Serdeczny to ten. Mhm.
I raz widziałem Lecha Kaczyńskiego, akurat w Krakowie i tu powiem tak, że no to jest ten poziom percepcji.
Mhm.
Zwykły człowiek, nawet żyjąc w stolicy, no to tego króla by tam zobaczył parę razy w życiu.
Mhm.
I u mnie jest właśnie bohaterowie są na tym poziomie, że tam, prawda, jeden spotyka syndyka Hanzy Sudermana i to jest to takie najważniejsze w sumie spotkanie w tej książce, jedna scena.
Mhm.
Drugi mija syndyka Hanzy na schodach, nie wiedząc nawet, kto to jest, a rozmawia przez 5 minut z burmistrzem Gdańska. I to właśnie pokazałem nie na zasadzie idziemy przez miasto i spotykamy, prawda, dzień dobry panie Długosz i tak dalej, tylko właśnie tak jak my, no.
Mhm.
Mamy szansę tam w życiu zobaczyć prezydenta kraju, kur.
Hmm.
Mamy szansę zobaczyć, o, papież przejeżdżał, siedziałem na drzewie z kumplem, po 12 lat mieliśmy i widzieliśmy, jak przyjechał.
A bywa, że czytelnicy zaginają pana na znajomości faktów historycznych?
Bardzo rzadko. Znaczy czasem się zdarza jakiś taki faktycznie fachowiec, który mi coś tam delikatnie wytknie.
Mhm.
Raz mi się zdarzyło po tym, jak napisałem Pole Trzcin ze zbioru Wieszać każdy może. Tam jest scena, gdzie Wędrowycz z Semenem i prawnukiem Piotrusiem lecą sobie do Egiptu sterowcem, który miał. Mały, zwiadowczy, ściśle tajny carski sterowiec, który Semen miał, prawda, w stodole schowany. I tutaj był taki myk, że ja wiedziałem, że carska Rosja nie miała sterowców, więc to w tekście wyraźnie zaznaczyłem, podkreślając, że to jeden ściśle tajny.
Mhm. Mhm.
Założyłem, że jeden ściśle tajny mogli mieć.
Jasne, jasne.
Po czym dostaję od czytelnika maila: o mistrzu, tu się mistrz pomylił, bo carska Rosja miała sterowce w czasie I wojny światowej.
Mhm.
I podsyła mi link do jakichś rosyjskich stron fascynatów I wojny światowej. Grzebie w tym grzebie, no dziesiątki stron cyrylicą, znalazłem faktycznie carska Rosja miała sterowce. 4.
Bomba, co?
Tak. Także to jest powiem taki...
Ale tacy czytelnicy to skarb.
Tak, z kolei jak pisałem opowiadanie Wujaszek Igor, ono się dzieje wśród kolejarzy w latach 50., więc parowozy, stacja wodna, no i tam bohater różne rzeczy przy tych lokomotywach robi.
Mhm. Mhm.
Więc tak, żeby to jakoś ładnie, realistycznie opisać, kupiłem sobie na Allegro podręczniki kolejarskie z lat 50. No i taki podręcznik tam dla służb, obsługi, trakcji i tak dalej. No i tam czytam, prawda, opis pisany przez fachowca dla przyszłych fachowców, przez kolejarza dla przyszłych kolejarzy. Jeśli słyszysz, że stuka, prawdopodobnie obluzowała się któraś ze zworek przy kotle. W celu sprawdzenia otwórz drzwiczki dymnicy na końcu walczaka. No.
Genialne.
Parowóz ma zworki.
A cytuje pan z pamięci?
Tak mniej więcej.
Mhm.
Parowóz ma zworki. Nie wiedziałem, że parowóz ma zworki.
Nie wiedziałem, że parowóz ma walczak. Nie wiedziałem, że parowóz ma dymnicę i że ta dymnica jeszcze ma drzwiczki. Przed ruszeniem w drogę sprawdź poziom piasku w piaskarce. O, parowóz ma piaskarkę.
Mhm.
I do niej trzeba nasypać piasku. To są takie... <laughs> W każdym razie napisałem, znaczy wsadziłem, prawda, trochę tych informacji pozyskanych do opowiadania.
Mhm.
Oczywiście przekładając je na język zrozumiały dla czytelnika, ale z zachowaniem fachowego słownictwa. Tylko musiałem je tak w kontekście umieścić, żeby było jasne, o co chodzi.
Mhm.
I oczywiście jeden recenzent mi zarzucił fabularyzowany podręcznik czyszczenia lokomotywy, Pilipiuk napisał. Natomiast potem taka czytelniczka do mnie przyszła kiedyś nas...
Żadnej ujmy w tym nie ma.
<laughs> To miał być przytyk chyba z jego strony. Ale taka czytelniczka przyszła do mnie na spotkaniu i mówi, że dziadek czytał i kazał, żeby mi przekazać, że jest starym kolejarzem i że bardzo dobrze odrobiona lekcja. O, to się poczułem
Tak myślę.
docenionym.
Dopiero teraz przeczytałem, co pan ma napisane na koszulce. Piękna jest. A to z ostatniego zlotu w Wojsławicach?
Nie, to dostałem, tak. <laughs> Tak.
Naprawdę, ale to stamtąd. Więcej jest takich, można kupić w internecie?
Szczerze mówiąc nie wiem, ale ta chyba, to była chyba taka limitowana edycja.
Chyba że po panu. Dobra, bardzo panu dziękuję za rozmowę. Myślę, że moglibyśmy.